Sportowy Klub Modelarski w Bobrownikach zaprasza na trzydziesty pierwszy finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Wystawimy fajne, duże modele, odpalimy silnik odrzutowy. Będzie fajna zabawa. Sportowy Klub Modelarski w Bobrownikach działa od dziesięciu, zaczynamy w zasadzie jedenasty rok naszej działalności. Skupiamy prawie pięćdziesięciu ludzi. Imprezy, które organizujemy, są zawsze odwiedzane przez dużą rzeszę okolicznych mieszkańców i ludzi przyjezdnych z całego województwa. Ostatnio największymi imprezami, które organizujemy, to Warbird, który już jest, miał szóstą edycję, a będzie w przyszłym roku miał siódmą edycję. Goście, którzy przyjeżdżają na naszą imprezę, przyjeżdżają z kilku krajów Europy, są zaskoczeni, gdzie tak świetne lotnisko mogło zostać zorganizowane w gminie Bobrowniki. W okresie zimowym latamy na hali sportowej Lux w Rogoźniku. Zapraszamy!